Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym pokazać legendarną partię, którą bardzo lubię. E, grał nią Paul Morphy przeciwko konsultantom e, z Paryża. Partia z dziewiętnastego wieku. No Morphy słynął z tego, że lubił bardzo atakować, prawda? Także zobaczymy, jak on tą partię wygrał, jakie wykonał poświęcenia i jak pięknie, aktywnie grał figurami. No dobrze, spójrzmy. E cztery, E pięć, skoczek F trzy, sko-, pionek D sześć, D cztery. Obrona Filidora, czyli taka obrona trochę defensywna u czarnych. Mm, tutaj są różne sposoby obrony. Można zagrać skoczek D siedem, e, można również wziąć pionka na D cztery, także sposobów jest kilka. No ale konsultanci wybrali ruch goniec G cztery, ruch taki na związanie. Mm, Morphy zbił. E, czarne powinny tutaj oczywiście zbić. No bo gdyby zbiły pionkiem w tej sytuacji, no to wymiana hetmanów. Nie dość, że król jest jeszcze zruszony, to jeszcze mamy opcję zdobycia pionka i białe są zdecydowanie lepsze. Także w tej sytuacji nie ma innego wyjścia, jak czarnymi zbić tego skoczka. Odbicie oczywiście hetmanem, żeby, nie, żeby sobie nie zepsuć struktury pionowej i odbicie. Czyli punktowo pozycja jest równa, ale moim zdaniem białe stoją lepiej, troszeczkę lepiej, ponieważ mają parę gońców, mają ogólnie prostą grę, prosty rozwój figur. Goniec C cztery. No, rozwój oczywiście figurki, również groźba mata. Czarne nie, nie dały się na to nabrać, zostało zagrane skoczek F sześć. No i zasada w szachach jest taka, żeby często patrzeć na niebronione bierki i czasami na serce króla. Morphy bardzo fajnie zauważył, że można zaatakować i serce króla i zauważył, że tu są niebronione bierki. Ciężko je będzie połączyć, ale hetman B trzy sprawia to, że atakujemy serce króla jednocześnie oraz niebronioną bierkę tutaj. Konsultanci zagrali hetman E siedem. No oczywiście obrona serca króla jest ważniejsza, no ale jeszcze minus tego ruchu jest taki, że goniec tutaj jest przyblokowany. Skoczek C trzy. No ten ruch, prawdę mówiąc, mnie zaskoczył troszeczkę, ponieważ e, myślałem, że Morphy bez problemu zbije tutaj pionka. Oczywiście nie ma straty wieży u czarnych, bo można zagrać hetman B cztery szach, bicie, bicie, no ale tak naprawdę e, białe mają tutaj przewagę pionka, e, mogą sobie spokojnie kontynuować pozycję z przewagą pionka i pozycja jest dla białych jak najbardziej bezpieczna, więc jestem naprawdę zaskoczony, czemu Morphy tego pionka nie wziął.
Zagrał w tym momencie skoczek C trzy. No ale zobaczmy dalej, co było. C sześć. Bardzo fajne zagranie czarnych. Tutaj chodzi oczywiście o to, żeby szukać kontry, a po drugie konsultanci no, mogą obronić tego pionka. Goniec G pięć, Morphy rozwija figury. Na razie pozycja wydaje się normalna, ruchy też są normalne, także tutaj żadnych fajerwerków. B pięć. No i teraz zaczyna się. B pięć. No większość z widzów na pewno by sobie odeszła, nie wiem, załóżmy, że gońcem na D trzy i tak dalej. I spokojnie prowadziliby grę. Natomiast Morphy zagrał coś innego. Skoczek bije B pięć, czyli mamy już pierwsze poświęcenie. No i jeżeli czarne nie wezmą tego skoczka, no to będą grały po prostu ze stratą pionka. Pionek odbija. Goniec bije. No i też zobaczcie, jaki jest minus u czarnych. Mają co prawda punkcik przewagi, no bo zdobyły czarne skoczka za dwa pionki. Ale spójrzmy na tego gońca. Spójrzmy na tego króla. Nie ma za bardzo roszady. No i generalnie jest problem. Szach, skoczek się zasłania. No i proszę zobaczyć, jak te figury białych pięknie tutaj atakują. Mamy dwa związania. Co z tego, że mamy stratę punktową? No i Morphy myśli dalej. Jak te związania naciskać? To jest właśnie słabość. Zagrał długą roszadę. Nie dość, że, że zabezpieczył króla, to jeszcze na dodatek wieża bardzo fajnie tutaj atakuje. No i gdyby powiedzmy czarne grały, zagrałyby jakiś ruch no, słaby, bezużyteczny, to można uderzyć w taki właśnie sposób. Skoczkiem nie wolno bić, bo tutaj atakuje goniec. I tak naprawdę mm, czarne miałyby bardzo, bardzo ciężko. W sumie już mają bardzo ciężko w tej pozycji. Poszło wieża D osiem. No i Morphy oczywiście znany jest z tego, że poświęca, oddaje wieżę za skoczka, wieża bije. Oczywiście nie bije, zostawia sobie bardzo silnego gońca, wprowadza kolejną bierkę do związania. Wieża D jeden. Konsultanci zagrali hetman E sześć. Po co? A dlatego, żeby tutaj e, powymieniać bierki i stać z przewagą. Przy okazji jeszcze może goniec wyjdzie do gry. No Morphy na to nie pozwolił. Nastąpiło zbicie. Skoczek odbił. No i w tym momencie Morphy znalazł fantastyczną kombinację matującą.
Hetman B osiem szach, skoczek zbija, wieża D osiem szach i mat. Bardzo pouczająca partia, ponieważ e, dowiedzieliśmy się w tej partii, żeby grać bardzo aktywnie figurami, żeby wykorzystywać motywy związania i naprawdę ta partia mi się bardzo podoba. Morphy tutaj aktywnie grał figurami, bardzo dobrze sobie radził i nie dziwię się, że ta partia jest legendarna. Mam nadzieję, że Wam się ta partia spodobała. Jeżeli e, macie coś do napisania, piszcie komentarze. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam, cześć.